Witam ponownie. To, co tutaj widzicie, to jest efekt wybuchu silnika parowego, który zniszczył moją koparkę odkrywkową. To jest ten silnik, który przepompowywał śmieci do Energy Condensera. I to była jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać przy budowie kopalni odkrywkowej. A druga rzecz, jaką chcę wam pokazać teraz, to jest sposób na zwiększenie ilości sztabek żelaza, złota i srebra w automatyczny sposób. Dlatego tu też wszystko, co było tutaj, przeniosłem do drugiej skrzyni, żeby było to trochę łatwiejsze. Tyle tego jest. Mogłem tutaj przy okazji coś namieszać, bo robiłem różne testy, ale myślę, że jest tutaj wszystko, co tu było wcześniej. I teraz tak. Sposób, w jaki można zwiększyć ilość rzeczy, o których wcześniej wspomniałem, to jest użycie takiego urządzonka, które nazywa się macerator. Polega to na tym, że tak, podłączamy do niego zasilanie, wstawiamy tutaj do góry na przykład wykopany blok żelaza. On zamienia się na dwa pyłki, a potem z każdego pyłku możemy zrobić jedną sztabkę, także dwa pyłki, dwie sztabki, a normalnie gdybyśmy przepalali samą wydobytą rudę, no to byłoby to trochę mniej efektywne, bo uzyskalibyśmy jedną sztabkę. No i pokażę wam, jak to zrobić. Pierwsza rzecz przy tym urządzeniu, tak jak mówię, nie będę wam pokazywał, jak je zbudować, bo możecie sobie otworzyć inwentarz, najechać na to i kliknąć R i już będziecie wiedzieli, jak to zrobić. Pokażę wam natomiast, jak tego efektywnie używać. Pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli zniszczymy to na przykład za pomocą zwykłego kilofa, czy jakiegokolwiek bądź innego kilofa, to jedyne, co dostaniemy z powrotem, to jest blok maszynowy. Także trzeba tutaj uważać. I żeby można było spokojnie zabrać takie urządzenko, potrzebny jest śrubokręt elektryczny. Wciskamy raz prawym i on już, proszę bardzo, jest. Kolejna rzecz jest taka, że oczywiście, no wiadomo, trzeba podłączyć do tego zasilanie elektryczne. Użyjemy tutaj zasilania z energii słonecznej, ale to zaraz. Że jeżeli tutaj u góry znajdzie się jakiś stack czegoś, powiedzmy, niech to będzie żelazo, a w międzyczasie rurami wpompujemy tutaj co innego, to albo w ogóle nie wleci to do rur, albo wyleci drugim końcem nieprzerobione, także trzeba o tym pamiętać. Dlatego tutaj my będziemy przerabiać, tak jak mówiłem, srebro, złoto i żelazo, więc no, użyjemy trzech takich urządzonek. Dodatkowo pokażę wam, ale to już później i zupełnie na boku, jak wygląda, to się nazywa rotary, macerator czy coś takiego. No, jest on o wiele szybszy, przynajmniej na początku, nie na początku, na końcu, ale o nim opowiem wam później pod koniec tego filmiku. No dobra, także mam już tu jakieś filtry.
Pierwsze, co potrzebujemy zrobić, to powiedzieć, co będzie filtrowane gdzie. Także potrzebujemy tutaj rurki i potrzebujemy tak: jedno żelazo, jedno srebro i jedno złoto. O, złoto mam tutaj tylko 8, więc no ale niech będzie. I załadujemy to tak. Postawimy sobie rury. O, już widzę, że coś tutaj mi nie pyknie. Dobra, niech będzie tak. Wszystko pozostałe będzie z powrotem wracało do skrzyni. Także mamy tak, raz, dwa i potrzebujemy jeszcze jeden filtr. Nałożymy go tutaj. No i niech będzie, że mamy trzy filtry. Teraz tak. Do takiego urządzenia musimy załadować to, co chcemy przerabiać na pyłek z góry. Inaczej nie będzie się on przerabiał. Dobra, drugi postawimy sobie powiedzmy tutaj. I trzeci niech będzie tutaj. Dobra, jest. Oczywiście bez jakiegoś konkretnego planu nie ma sensu budować takiej maszynerii, bo człowiek się pogubi w tych rurach i w tym wszystkim. Oj, gdzie jest mój pierścień latania? Jest. Dobra, czyli jedna rzecz mamy. Teraz możemy ustawić filtry. Czyli ustawiamy tak. Na czerwony filtr płynie złoto. Jaki tu mamy jeszcze? Płynie żelazo. Na szary filtr popłynie złoto. Dobrze, a na czarny filtr popłynie srebro. Srebro. Dobra, filtr jest ustawiony. Teraz kolejna rzecz, jaką musimy zrobić, to zasilić te urządzenia. Można do tego wykorzystać i właściwie nie wiem, czy nie trzeba do tego wykorzystać paneli słonecznych. I teraz tak, ja polecałbym wam używać albo te low voltage solar array, albo te medium voltage, dlatego że użycie tego większego przy zasilaniu jednego tego urządzenia kończy się eksplozją i to natychmiastową eksplozją. Dodatkowo, żeby działało to również w nocy, można zastosować połączenie z batboxami, nie mylić z battery boxami, które będą to magazynowały. Ja wam to pokażę, jak to zrobić, także zrzucę sobie ten medium panele, zrzucę sobie batboxy. Pamiętajcie, batbox, nie battery box. Do tego są jeszcze potrzebne kable.
Można użyć miedzianych, ja używam tych szklanych, dlatego że one są najlepsze. I teraz tak, powiedzmy, ustawimy sobie batboxa tutaj, koło niego postawimy panel słoneczny. O, i wybuch. Dlatego, że widzicie, przed chwilą to testowałem i już się zagmatwałem sam w tym wszystkim. Dlatego, że musi to być jednak ten panel najsłabszy, jeżeli chcemy używać go razem z battery boxami. Potrzebne jest wykorzystanie tych najsłabszych paneli. Czekajcie, ja tu trochę sprzątnę, bo widzę, że narobiłem bałaganu. Dobra, jeszcze raz. Stawiamy sobie battery boxa. Koło niego stawiamy panel. No, battery box się ładuje. Jeżeli chcemy, żeby ładował się szybciej, możemy postawić koło niego kolejny panel. I teraz tak, należy pamiętać, żeby podłączyć kable w miejscu tej kropki, bo to jest output, czyli wyjście. W jednym przypadku może to nie działać tak, jak powinno. Dobra, podłączyliśmy to. Widać już, że jest czerwona kreska, panel się ładuje. I teraz tak, no, sama ta bateria, znaczy ten batbox nie starczy na długo, bo on ma tam tylko 40 tysięcy jednostek. Więc jak zrobi się ciemno, to on się szybko rozładuje. Ale jeżeli zastosować by ich kilka połączonych ze sobą, no to może się potem okazać, że w praktyce będzie to mogło działać przez całą noc na samej energii słonecznej. No dobra, to tutaj zrobimy to samo. Oj. Postawimy tego nieszczęsnego batboxa wybuchowego naszego. Postawimy... No czemu on mi się stawia? Gdzie masz kurwa dziurę, dziadu? No nie ma dziury. Sprawdzimy, czy będzie to działało. Postawilibyśmy to tutaj. Tutaj i teraz panele. Czy działa? Działa. I jak widać, jeden się nam zasilił do końca, a drugi się nie zasila wcale. Także trzeba to zrobić w inny sposób, mianowicie połączyć kable ze sobą i teraz powinno działać. No, jest już czerwony, już się zasila. No i dobra, i w praktyce teraz <clears throat> pozostało nam. <laughs> Właśnie zauważyłem, że przez cały czas mówię w liczbie mnogiej, ale to dlatego, że wcześniej nagrywałem filmy z kuzynem i tak się jakoś głupio przyzwyczaiłem. No dobra, także o czymś zapomniałem. Nie, nie zapomniałem o niczym póki co. Mogę włączyć mój silnik, mam nadzieję, że zdążę wam pokazać, jak to działa, zanim wybuchnie.
Rura, silniczku, rura. No, użyłem tutaj tego silnika parowego, dlatego że silnik z redstone'a działa bardzo słabo i pompuje po jednym klocku, a tutaj jak widać pompuje praktycznie rzecz biorąc całe staki naraz. No, nie całe staki, ale około 40 sztuk. No i teraz zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. Ale wiecie co? Jeszcze moment. Ja to jeszcze póki co na chwilę wyłączę. I powiedzmy na tym przykładzie, bo tutaj będzie płynęło żelazo, co jest w sumie dla nas najważniejsze. Stworzymy... Działa? Działa. Stworzymy jakiś system wypompowywania tego. Oczywiście, jak zwykle, nie przemyślałem sobie systemu tego całego, który tu będzie funkcjonował. O, źle. Tak. Tu musi być drewniana rurka. Jak przy większości rzeczy, pamiętajcie o tym. Tu już może być metalowa. No i zobaczcie, już na chwilę obecną robią się nam pyłki. Co prawda jest to bardzo wolne, ale no i tak nie wiadomo, czy wykopiecie na tyle, żeby była potrzeba, żeby działało to trochę szybciej. A jeżeli tak, to zaraz wam pokażę też, jak to przyspieszyć.